Często wierzymy, że to, co uniemożliwia nam życie w pokoju, to to, czego nam brakuje. Pieniędzy, uznania, sukcesu, czasu. Ale stoicy ostrzegali nas przed jeszcze bardziej niebezpiecznym błędem. To nie to, czego brakuje, nas niszczy, ale to, co pozostaje. To niewidoczne ciężary, które nosimy w milczeniu, urazy, porównania, nieumiarkowane pragnienia, potrzeba aprobaty, podkopują naszą energię, kradną naszą spokój i korodują szacunek do siebie samych. Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach mówił: prawdziwa wolność to życie zgodnie z rozumem, nie z namiętnościami. A życie zgodnie z rozumem oznacza usunięcie z życia wszystkiego, co jest zbędne, co czyni nas niewolnikami tego, co nieistotne. Tak jak rzeźbiarz rzeźbi kamień, usuwając nadmiar, tak mędrzec buduje swoją duszę, odcinając to, co ciąży bez potrzeby. Seneka też ostrzegał, że marnujemy zbyt dużo czasu na bezużyteczne rzeczy. Mówił, nie mamy mało czasu, ale marnujemy dużo. To marnotrawstwo to nie tylko godziny, ale energia umysłowa i emocjonalna na rzeczy, które niczego nie dodają do naszego rozwoju. A Epiktet podkreślał, jeśli chcesz postępować naprzód, zaakceptuj, że będziesz wyglądał głupio w oczach innych w sprawach zewnętrznych. Postęp nie polega na gromadzeniu, ale na eliminowaniu, nie na pokazywaniu, ale na życiu prostszym, jaśniejszym i wolniejszym. Eliminować w milczeniu oznacza działać bez potrzeby ogłaszania tego światu. Nie musisz deklarować, co zostawiłeś za sobą, musisz po prostu zostawić. To nie spektakl, by imponować, ale intymny akt wyzwolenia. W tym filmie przyjrzymy się ośmiu rzeczom, które musisz wyeliminować ze swojego życia w milczeniu, jeśli chcesz żyć jak stoicy. Ze spokojem, godnością i wewnętrzną siłą. To nie tylko zewnętrzne nawyki, ale też wewnętrzne postawy, które raz odcięte zmieniają sposób, w jaki patrzysz na siebie i na świat. Bo w końcu mądrość nie polega na gromadzeniu więcej, ale na noszeniu mniej. I tylko ten, kto nauczy się puszczać niepotrzebne, może iść naprawdę lekko. Eliminacja jeden. Potrzeba ciągłej aprobaty. Jednym z najbardziej duszących ciężarów, które nosimy, jest potrzeba ciągłej aprobaty. To życie tak, jakby każdy krok musiał być zatwierdzony, jakby każda decyzja zależała od aplauzu innych. Ta nieustanna pogoń podkopuje naszą wolność, czyni nas zakładnikami cudzych opinii i stopniowo kradnie szacunek, który powinniśmy mieć do siebie samych. Epiktet ostrzegał, jeśli chcesz być wolny, nie martw się tym, co inni o tobie myślą. To proste zdanie ujawnia głęboką prawdę. Kto żyje, by zadowalać, nie żyje naprawdę, tylko odgrywa rolę. Spojrzenie innego staje się niewidzialnym więzieniem, a strach przed odrzuceniem sprawia, że osoba staje się kopią tego, czego oczekują od niej inni.
Marek Aureliusz, nawet jako cesarz otoczony pochlebcami i krytykami, przypominał sobie, że wartość jego życia nie leży w przejściowych aplauzach. W swoich rozmyślaniach pisał: wkrótce wszyscy o tobie zapomną, a ty zapomnisz o nich. Ta świadomość wyzwalała go z obsesji na punkcie uznania. W końcu cudza opinia jest niestabilna jak wiatr. Dziś wychwala, jutro potępia. Potrzeba ciągłej aprobaty ujawnia też niebezpieczny brak. Niezdolność do bycia samowystarczalnym. Kto potrzebuje zewnętrznego spojrzenia, by potwierdzić swoje istnienie, pokazuje, że nie uznaje siebie za wystarczającego. I nikt nie szanuje tego, kto błaga o uznanie. Prawdziwy szacunek rodzi się z stanowczości, nie z zależności. Eliminować ten nawyk w milczeniu oznacza nauczyć się żyć zgodnie z własnym sumieniem. Nie musisz ogłaszać światu, że nie szukasz aplauzu. Wystarczy działać zgodnie z tym, co uważasz za słuszne, nawet jeśli nie dostaniesz oklasków. Cisza aprobaty może być na początku niekomfortowa, ale to w niej rodzi się wewnętrzna wolność. Seneka mówił, ten, kto zadowala się sobą, jest naprawdę bogaty. To bogactwo nie zależy od aplauzu, ale od spokoju wynikającego z tego, że życie jest zgodne z własnymi zasadami. Dlatego jednym z pierwszych ciężarów do odcięcia jest ta dziecinna potrzeba bycia zawsze aprobowanym. Bo godność nie polega na byciu lubianym przez wszystkich, ale na pozostaniu całościowym wobec siebie samego. Eliminacja dwa. Zgromadzony gniew i urazy. Między najcięższymi brzemionami, które nosimy w milczeniu, jest nagromadzony gniew. Uraza przechowywana przez miesiące czy lata nie rani tylko tego, kto ją wywołał, ale przede wszystkim tego, kto ją karmi. To jak picie trucizny w nadziei, że drugi zachoruje. Stoicy widzieli ten nawyk jako marnotrawstwo życia, bo gniew pochłania energię, która mogłaby być użyta na cnotę. Seneka napisał cały traktat o gniewie, nazywając go najstraszniejszą z namiętności. Dla niego gniew nie tylko oddala nas od rozumu, ale też nas zniewala. Kto żyje przeżuwając urazy, już nie jest wolny, bo oddaje ofensorowi kontrolę nad swoim umysłem i emocjami. Epiktet też nas ostrzegał. Kiedy ktoś cię obraża, pamiętaj, to nie osoba cię niepokoi, ale osąd, który o niej wydajesz. Uraza rodzi się z tego powtarzanego osądu, z historii, którą opowiadamy sobie tysiąc razy w głowie. Ożywiając obrazę, utrzymujemy ranę przy życiu. Marek Aureliusz, który zmagał się ze zdradami i niewdzięcznością w imperium, przypominał sobie stale, by nie pozwalać, aby te postawy go zepsuły. W swoich rozmyślaniach pisał: najlepsza zemsta to nie upodabniać się do ofensora.
Noszenie urazy to w pewien sposób pozostawanie uwięzionym w błędzie drugiego. Wyzwolić się to odmówić naśladowania go. Eliminować zgromadzony gniew nie oznacza aprobować niesprawiedliwości czy zaprzeczać bólowi. Oznacza wybrać, by nie żyć przywiązanym do nich. To zrozumieć, że życie jest zbyt krótkie, by marnować je na żal. Przebaczenie w tym sensie nie jest prezentem dla drugiego, ale wyzwoleniem siebie samego. Ten proces musi być dokonany w milczeniu, bo to nie spektakl dla nikogo. Nie musisz ogłaszać światu, że przebaczyłeś. Musisz po prostu puścić w sobie ciężar, który cię krępował. Ten cichy akt przywraca lekkość i otwiera przestrzeń na spokój. Seneka mówił, życie jest wystarczająco długie dla tego, kto umie je dobrze wykorzystać. Przechowywanie uraz to marnowanie tej cenności. Eliminować nagromadzony gniew to odzyskać panowanie nad sobą i pozwolić, by rozum znów prowadził twoje życie. Tak więc odcięcie tego nawyku w milczeniu to jedna z największych zwycięstw stoickich. Wyzwolenie z więzienia, które istniało tylko we własnej głowie. Eliminacja trzeci, przywiązanie do tego, co nie zależy od ciebie. Niewiele błędów kosztuje tak drogo, jak życie przywiązane do tego, co nie zależy od nas. To jeden z największych powodów ludzkiego cierpienia. Pragniemy kontrolować pogodę, humor ludzi, uznanie innych, wyniki tego, co robimy. A kiedy świat nie ugina się pod nasze oczekiwania, buntujemy się. Stoicy ostrzegali, to przywiązanie jest korzeniem frustracji i udręki. Epiktet, który zaczął życie jako niewolnik, być może najjaśniej wyraził tę prawdę. Niektóre rzeczy są w naszej mocy, inne nie. To proste rozróżnienie jest kluczem do wolności. W naszej kontroli jest to, co myślimy, czujemy i robimy. Wszystko inne należy do przypadku, losu, natury. Przywiązywać się do tego, co nie zależy od nas, to jak próbować trzymać wodę w palcach. Nieuchronnie ucieka, zostawiając tylko zmęczenie. Marek Aureliusz powtarzał to przypomnienie co rano. Pośród wojen, plag i zdrad pisał: nie narzekaj na rzeczy, które los ci daje. Zrób z nich materiał na cnotę. Wiedział, że nie może zmienić biegu świata, ale mógł kształtować własną postawę wobec niego. Szacunek rodzi się właśnie z tej siły. Nie próbować kontrolować niekontrolowalnego, ale kontrolować siebie wobec wszystkiego. Seneka ostrzegał, że życie staje się lżejsze, kiedy przestajemy walczyć z nieuniknionym. Mówił, nie walczmy z bogami. Dla niego akceptacja tego, co poza naszą władzą, była znakiem mądrości, nie słabości. Eliminować to przywiązanie nie jest proste, ale wyzwalające. Oznacza puścić nierealne oczekiwania, przestać przywiązywać się do wyników, które nie są w twoich rękach, odpuścić pragnienie kontrolowania innych. Oznacza w milczeniu zaakceptować, że istnieją siły większe niż my i że nie mamy nad nimi władzy.
Ten nawyk raz odcięty przywraca rzadki spokój, bo przestajesz marnować energię na próby zmiany niezmiennego i zaczynasz inwestować siłę w to, co naprawdę możesz zmienić. Swoje myśli, postawy, wybory. Puścić przywiązanie do tego, co nie zależy od ciebie, to jedna z najtrudniejszych i najpiękniejszych lekcji stoicyzmu. Bo prawdziwa wolność nie polega na kontrolowaniu wszystkiego, ale na przestaniu bycia niewolnikiem tego, co nigdy nie było w naszych rękach. Eliminacja cztery. Porównania z życiem innych. Niewiele nawyków jest tak żrących, jak mierzenie własnego życia miarą innych. Ciągłe porównywanie kradnie spokój, niszczy pewność siebie i cicho zatruwa serce zazdrością i urazą. Niemożliwe jest szanować siebie, kiedy się żyje patrząc na zewnątrz, zamiast iść pewnie własną drogą. Seneka już ostrzegał: nie patrz na to, co mają inni, ale na to, co posiadasz. Wiedział, że zazdrość to forma ślepoty. Uniemożliwia dostrzeżenie własnych błogosławieństw i sprawia, że to, co już mamy, wydaje się zawsze niewystarczające. Ten nawyk więzi nas w wyścigu, który nigdy się nie kończy, bo zawsze będzie ktoś z większym bogactwem, większą urodą, większym uznaniem. Marek Aureliusz też rozmyślał o tym w swoich rozmyślaniach. Mówił: nie zazdrość tego, co dano innym, ale patrz na dary, które natura ci udzieliła. To zdanie to zaproszenie do wdzięczności i akceptacji. Wszechświat rozdziela talenty i okoliczności nierówno, ale każdy ma coś, z czym może pracować. Błędem jest marnować energię na pragnienie życia drugiego, zamiast pielęgnować własne. Epiktet, z pokornego pochodzenia i naznaczony niewolnictwem, przekształcił swoją sytuację w szkołę cnoty. Mógł się porównywać z wolnymi ludźmi, mógł się gorzko żalić na brak przywilejów, ale wybrał inną drogę – doskonałość w ramach możliwości, jakie miał. Dla niego prawdziwa wielkość nie zależała od zewnętrznych okoliczności, ale od wewnętrznej postawy. Eliminować nawyk porównań oznacza zaakceptować, że życie nie jest rywalizacją. Każda osoba ma swoją ścieżkę, z jej bólami i darami. Kiedy mierzymy się ścieżką drugiego, zapominamy iść własną. Ta eliminacja musi być dokonana w milczeniu, bo nie trzeba ogłaszać światu, że przestałeś się porównywać. Wystarczy przestać karmić myśli, które mówią: on ma więcej niż ja. Ona jest lepsza ode mnie. Zmień je na bardziej stoickie pytania. Czy jestem lepszy niż byłem wczoraj?
Czy jestem zgodny ze swoimi zasadami? Porównywanie się z innymi niszczy duszę. Porównywanie się z sobą samym wzmacnia. Tak rodzi się prawdziwy szacunek. Nie z zazdrości o to, czego brakuje, ale z godności uznania, kim już jesteś i kim się stajesz. Eliminacja pięć. Nadmiar słów i puste obietnice. Szacunek nie traci się tylko w wielkich, widocznych błędach, ale też w nadmiarze słów i braku spójności. Mówić za dużo, obiecywać bez spełnienia, opiniować o wszystkim to nawyki, które stopniowo korodują wiarygodność. Stoicy wiedzieli, że prawdziwa siła nie polega na mówieniu, ale na działaniu. Epiktet ostrzegał swoich uczniów: nie chwal się mówieniem o filozofii, żyj zgodnie z nią. To samo dotyczy każdego aspektu życia. Nadmiar słów to jak fałszywe monety. Krążą dużo, ale nie mają wartości. To, co naprawdę inspiruje, to ciche, spójne, stanowcze działanie. Seneka obserwował, że większość gubi się w niekończących się dyskursach o cnocie, ale nie robi kroku, by ją praktykować. Ironizował. Niektórzy spędzają życie dyskutując, jak powinno wyglądać życie. Dla niego filozofia nie była do nadmiernego debatowania, ale do stosowania. Marek Aureliusz, mimo że miał absolutną władzę i głos, który mógł dowodzić imperiami, wybierał wstrzemięźliwość. W swoich rozmyślaniach pisał tylko dla siebie, jako intymne przypomnienia. Mało słów, dużo praktyki. Rozumiał, że im bardziej ktoś oddala się od działania i chowa w dyskursach, tym mniej szanowany się staje. Nadmiar słów niesie też inne niebezpieczeństwo – puste obietnice. Za każdym razem, gdy ktoś obiecuje i nie spełnia, jego autorytet się zużywa. W oczach innych słowo traci wartość, a kiedy słowo traci wartość, nic już nie podtrzymuje godności. Eliminować ten nawyk w milczeniu oznacza nauczyć się mówić mniej i działać więcej. Nie ma potrzeby ogłaszać wielkich planów, wystarczy je realizować. Nie ma potrzeby uzasadniać każdej decyzji, wystarczy ją przeżyć. Cisza jest bardziej przekonująca niż tysiąc dyskursów. Praktyka stoicka uczy, że obiecywać mało i spełniać dużo to to, co buduje szacunek. I że często cisza jest najwyższą formą mądrości. Dlatego odetnij ze swojego życia nadmiar słów i obietnice, które się nie utrzymują. Mów mniej, rób więcej. Nie martw się wyjaśnianiem światu, kim jesteś. Pozwól, by twoje działania mówiły za ciebie. Bo w końcu słowo może zaimponować na chwilę, ale tylko działanie podtrzymuje szacunek przez całe życie. Eliminacja sześć. Narzekania i postawa ofiary.
Niewiele nawyków koroduje godność tak bardzo jak życie w narzekaniu. Ciągła skarga przekształca nawet najsilniejszych w słabych, bo ujawnia duszę niezdolną do dźwigania ciężaru życia z wielkością. A jeszcze gorzej, kto narzeka bez działania, przekazuje innym obraz kogoś bezsilnego, ofiary losu, więźnia własnego niezadowolenia. Seneka już ostrzegał. Nikt nie narzeka na życie, oprócz tych, którzy nie wiedzą, jak je wykorzystać. Dla niego narzekanie było znakiem marnotrawstwa, dowodem, że osoba nie używa czasu na to, co naprawdę ważne. Mędrzec przeciwnie, rozumie, że narzekanie niczego nie rozwiązuje. Jeśli coś można zmienić, trzeba działać, jeśli nie, trzeba zaakceptować. Epiktet wzmacniał tę postawę. Mówił, to nie to, co się dzieje, niepokoi ludzi, ale opinia, którą mają o tym, co się dzieje. Narzekanie więc nie jest owocem rzeczywistości, ale osądu, który o niej wydajemy. Dwóch ludzi może zmierzyć się z tą samą trudnością. Jeden lamentuje, drugi się wzmacnia. Różnica tkwi w sposobie patrzenia. Marek Aureliusz pośród wojen i epidemii mógł się pogrążyć w lamentach, ale jego rozmyślania są świadectwem akceptacji i dyscypliny. Pisał: jeśli jest w twojej mocy, zrób, jeśli nie, zaakceptuj. To zdanie to synteza antidotum na narzekanie, albo działanie, albo spokój, nigdy jałowa skarga. W codzienności dobrze znamy efekty narzekań. Kolega, który zawsze widzi problemy we wszystkim, ale nie proponuje rozwiązań. Przyjaciel, który zawsze stawia siebie w roli ofiary okoliczności. Krewny, który przekształca każdą rozmowę w niekończącą się listę lamentów. Te głosy prędzej czy później przestają być słuchane, bo nadmiar skarg opróżnia szacunek. Eliminować ten nawyk w milczeniu oznacza trenować umysł, by działać, kiedy możliwe, i milczeć, kiedy nic nie da się zrobić. To nie udawanie, że nie ma bólu, ale wybór, by nie przekształcać go w bezużyteczny dyskurs. Cisza wobec trudności inspiruje bardziej niż tysiąc słów autoużalania. Postawa ofiary może przyciągnąć uwagę na chwilę, ale nigdy nie zdobywa podziwu. Szacunek rodzi się, kiedy życie jest stawiane czoła na stojąco, bez lamentów, z cichą odwagą. Dlatego odetnij narzekania i rolę ofiary. Życie ci niczego niewinne. I właśnie ta świadomość cię wyzwala. Eliminacja siedem. Przywiązanie do natychmiastowej przyjemności. Jednym z największych wrogów godności jest przywiązanie do natychmiastowej przyjemności. Jeść bez miary, oddawać się nałogom, szukać rozrywek w każdej chwili, unikać wszelkiego dyskomfortu, to wszystko daje przejściową satysfakcję, ale żąda wysokiej ceny, utraty szacunku zarówno własnego, jak i innych. Epiktet ostrzegał z jasnością, żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem siebie samego. To zdanie podsumowuje całą sprawę.
Kiedy stajesz się niewolnikiem instynktów, już nie rządzisz swoim życiem. Kto jest zdominowany przez pragnienie, nie wzbudza zaufania, bo ujawnia słabość. A szacunek, jak wiedzieli stoicy, zawsze rodzi się z dyscypliny. Seneka też ostro krytykował tę niepohamowaną pogoń za przyjemnościami. Porównywał ludzi żyjących tak do rozbitków, którzy toną pośród uczt. Im bardziej próbują się zaspokoić, tym bardziej czują pustkę. Przyjemność, gdy goniona jako cel sama w sobie, staje się niewidzialnym więzieniem. Marek Aureliusz, otoczony luksusem i udogodnieniami, przypominał sobie codziennie, że prawdziwa wielkość nie polega na uleganiu każdemu pragnieniu, ale na kontrolowaniu ich. Pytał siebie, czy to, co mnie teraz przyciąga, jest naprawdę godne mnie? Ta prosta refleksja zapobiegała, by wymieniał swoją godność na ulotne przyjemności. W codzienności widzimy efekty przywiązania do natychmiastowej przyjemności. Kariery zniszczone przez nałogi, relacje zachwiane przez brak samokontroli, ludzie marnujący zdrowie, czas i szanse, bo nie potrafią oprzeć się impulsowi. Na krótką metę wydaje się nieszkodliwe, na długą jest niszczące. Eliminować ten nawyk w milczeniu oznacza nauczyć się mówić nie sobie samemu, oznacza wybierać to, co przynosi trwałą wartość, zamiast tego, co oferuje tylko chwilową ulgę. Ta dyscyplina, daleka od kary, jest prawdziwą wolnością, bo to nie pragnienie decyduje za ciebie, to ty decydujesz o pragnieniu. Stoik nie zaprzecza przyjemnościom, ale nie pozwala się im zniewolić. Korzysta z nich, kiedy pasuje, ale umie się oprzeć, kiedy trzeba. Ta postawa wzbudza szacunek, bo ujawnia siłę, a cicha siła zawsze mówi głośniej niż hałaśliwa przyjemność. Odetnąć przywiązanie do natychmiastowej przyjemności to otworzyć przestrzeń na solidne życie, kierowane nie przez ulotne instynkty, ale świadome wybory. To wymienić iluzję szybkiej satysfakcji na wielkość wewnętrznej wolności. Eliminacja osiem. Myśli o nieśmiertelności. Jednym z największych złudzeń umysłu ludzkiego jest życie tak, jakby było się nieśmiertelnym. Robimy nieskończone plany, odkładamy ważne decyzje, marnujemy całe dni wierząc, że zawsze będzie jutro. Ta myśl, choć nieświadoma, czyni nas niedbałymi wobec teraźniejszości i oddala od wartości życia. Stoicy przypominali, wyeliminować iluzję nieśmiertelności to warunek, by żyć w pełni. Seneka mówił z jasnością, nie mamy mało czasu, ale marnujemy dużo. Wierząc, że zawsze będziemy mieć więcej czasu, pozwalamy sobie na życie w rozproszeniu, narzekaniu, odkładaniu istotnego. Ale kiedy akceptujemy, że życie jest krótkie i niepewne, każdy moment zyskuje wagę, każda decyzja staje się znacząca.
Marek Aureliusz medytował stale o śmierci. W swoich refleksjach pisał: możesz opuścić to życie teraz, niech to określa, co robisz, mówisz i myślisz. Daleko od ponurej wizji, to przypomnienie czyniło go bardziej świadomym, sprawiedliwym, obecnym. Dla niego świadomość śmiertelności nie była ciężarem, ale wyzwoleniem. Epiktet wzmacniał ten punkt. Nie śmierci należy się bać, ale nigdy nie zacząć żyć. Dopóki żyjemy uwięzieni w idei, że życie jest nieskończone, odkładamy to, co ważne. Ale kiedy pamiętamy, że każdy dzień może być ostatnim, przestajemy odkładać istnienie. Eliminować w milczeniu tę myśl o nieśmiertelności oznacza żyć z dyskretną, ale stanowczą świadomością, że czas jest cenny. Nie trzeba tego ogłaszać światu ani dramatyzować. Wystarczy działać jak ktoś, kto wie, że dziś jest realne, a jutro nie jest gwarantowane. To przypomnienie wyzwala nas z małych żalów, pustej pogoni za uznaniem, ślepego oddawania się ulotnym przyjemnościom. Jeśli życie jest krótkie, po co marnować energię na to, co nieistotne? Jeśli czas jest skończony, po co żyć uwięzionym w rozproszeniach? Prawdziwy szacunek rodzi się z tej jasności. Kto żyje świadomy własnej śmiertelności, staje się bardziej sprawiedliwy, odważniejszy, wdzięczniejszy. Każdy akt zyskuje znaczenie, bo może być ostatnim, dlatego odetnij z umysłu dziecinną myśl, że jesteś nieśmiertelny. Żyj każdy poranek jak rzadki dar, każde spotkanie jak unikalną okazję, każdy wybór jak najważniejszy. Nie ma miejsca na marnotrawstwo, kiedy wiemy, że życie jest krótkie. Lekkość tego, kto odcina zbędne. Po przejrzeniu tych ośmiu eliminacji lekcja stoicka staje się jasna. Nie nadmiar zewnętrznych rzeczy czyni nas silnymi, ale zdolność do życia lekkiego, bez niepotrzebnych ciężarów, które nosimy w umyśle i sercu. Aprobata innych, zgromadzony gniew, przywiązanie do niekontrolowalnego, porównywanie z życiem innych, nadmiar słów, narzekania, szaleńcza pogoń za natychmiastową przyjemnością i iluzja nieśmiertelności. Wszystkie te nawyki nie tylko kradną nasz spokój, ale niszczą szacunek, który powinniśmy mieć do siebie samych. Marek Aureliusz mówił: bądź jak skała, o którą rozbijają się fale, stoi niewzruszona, a piana rozpada się wokół niej. Ta stanowczość nie rodzi się z gromadzenia więcej, ale znoszenia mniej. To w odcięciu zbędnego dusza znajduje przestrzeń, by pozostać solidną, niewzruszoną, godną. Seneka wzmacniał tę samą ideę, twierdząc: bogaty człowiek to nie ten, kto ma dużo, ale ten, kto zadowala się małym. Prawdziwe bogactwo nie leży w gromadzeniu, ale w lekkości życia, zgodnie z rozumem, bez niewidzialnych łańcuchów, które nas zniewalają.
Epiktet, który poznał prawdziwą niewolę, przypominał, że prawdziwa wolność istnieje tylko wtedy, gdy panujemy nad sobą. A panować nad sobą oznacza puścić to, co nie służy, odciąć to, co osłabia, wyeliminować to, co ciąży bez potrzeby. Teraz pytam cię, który z tych ośmiu nawyków czujesz, że jeszcze nosisz w milczeniu? Który z nich jesteś gotowy wyeliminować ze swojego życia? Napisz w komentarzach. Twoja refleksja może zainspirować innych do rozpoczęcia też tego procesu wyzwolenia. Jeśli ten film przyniósł jasność, zasubskrybuj kanał, polub i udostępnij, by więcej osób odkryło stoicką mądrość i nauczyło się żyć z większą lekkością. Pamiętaj, życie nie wymaga, byś gromadził, ale byś nauczył się puszczać. Bo tylko ten, kto odcina zbędne, może iść wolny. A tylko ten, kto jest wolny, wzbudza prawdziwy szacunek.